Okay.
Dobra, bo on kiwkę robi. A, no nie wiem, nie wiem. <laughs> Ty, bo on, jak gdyby, jak zagramy skoczek C sześć, to się nic nie zmienia. W tym rozumieniu, że wchodzimy w taktykę. W...
Mówię, szewczyka.
O, okej!
Yo, can you translator in here? Like, <laughs> is that a
Okej!
<laughs> It doesn't matter.
possibility?
It's not so bad.
Yeah.
Okej.
Um, okay, so I have no idea what this knight e two move does, but
Odmutowany jestem, wiem, że jestem odmutowany, bo jak mam gadać z Kubą, kiedy jestem zmutowany?
I'll just play logically.
Czy ona znajdzie D cztery? Nie znalazła.
Mm-hmm.
Patrz, gramy serca, please.
Okej. Uh, let's play
A może H pięć?
Queen F six.
No i to mi się podoba, that's how it works.
Queen F three. <laughs>
<laughs> Wait, sorry, what?
Ag- aggressive openings.
Queen F three.
Queen F three? Okay. Wait, queen to F three or pawn to F three?
Queen F three. Queen F three.
Queen F three. Okay, okay, okay.
Ooh.
Yeah.